Dobra, kolejne zakupy. Komplet świec do Poloneza Caro Plus i do Borewicza. Będziemy to wymieniać. W Caro Plus jeszcze będzie można za jakiś czas kupić kable, przewody, ponieważ też są każdy z innej parafii, tak jak już kiedyś Daniel mówił na jednym z filmów. Dobra, wymieniamy przewody i świece w Caro Plus. Nie pokazywałem jeszcze tego, ale przewody kupiłem takie, więc zaraz wymienimy to razem ze świecami. To stare, tak?
Mhm.
I co, dobre, słabe?
Nie wiem, zobaczymy.
Jak z wyglądu.
Co z wygląda.
Tam jeszcze miał inne takie, z innymi wtykami.
No.
Niby oba do Poloneza, ale, ale uznałem, że te jakieś takie, nie wiem, ładniejsze się wydały. Takie poważniejsze.
No, polonez, polonez. Nie wiem, czy my to założymy. Ale chyba założymy.
Że co, za krótki jeden?
Czekaj, zobaczymy. Najkrótszy. Spokojnie wystarczy.
Już idzie mama.
E, to jest pierwszy cylinder. Widzisz? Spieprzona guma.
Powiedz ty mi, dlaczego oni pisali, że to są złe świece?
Czemu złe?
No, że, że do Caro Plus powinny być inne. A do, że do Borewicza niby dobre, ale do Caro Plus kupiłem niedobre.
Nie wiem. Różnią się jakąś tam ciepłotą świece.
Ania, ty. Ania jest. Nie, nie potrzebuję.
Co?
Nie czekaj, tutaj jeszcze to trzeba zdjąć. To nic, no takiego wylazło po prostu.
A, wylazł. Myślałem, że urwało się.
No ale zobacz, no. Jeden przewód.
Jeden z takiej parafii, drugi z innej.
Jeden taki, drugi taki. No.
A którykolwiek był z Poloneza, rozpoznajesz, czy żaden?
Ten pierwszy raczej był z Poloneza.
Idziemy na skuterek?
Kliknij w konfigurację programu.
Yy,
Zobaczymy, czy to ruszy i czy diagnostyka ruszy enterem. To K jest konfiguracja. O.
Coś muszę wiedzieć?
Na razie może skonfiguruj kom, żeby był pod, pod którym? Pod jedynką pewnie, co?
Nie mam pewności, jaki tam jedynka czy dwójka.
No to potem będziemy najwyżej sprawdzać. Karta graficzna zostawiamy, ekran zostawiamy, komputer klasy, tutaj to nawet nie wiem, czy coś zmieniamy, czy...
K G A.
A ścieżka protokołu jest taka, jak ma być, no.
Kolor.
Wyłącz, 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 Kuba.
Komputer klasy. No to już jest spokojnie. trzy osiem sześć cztery osiem sześć C C Bosch.
To się zgadza. No to escape, wróć.
Aha, escape.
Zapisać, tak. P. Diagnostyka. No to enterem teraz spróbuj.
Y.
Klik. A co Y chcesz?
Nie no, patrzę. Enterem?
No i zobaczmy. I widzisz, działa. Wtedy nam na X P ku nie działało.
Dobra.
Licznik symulacji. A czekaj, weź daj na full ekran, bo może coś nie widzimy. Czekaj, ja spróbuję sam to zrobić, albo może nie wyświetla się pełny.
To jak chcesz taki...
Licznik stymulacji. Co to znaczy? A, liczy go.
Jak chcesz taki totalny, pełny, to jest tutaj... Czekaj, tam było?
Okej, może tak. Nie, nie, nie. On, on od, odlicza coś, widzisz? Pewnie do stu musi, do stu musi dojść. Brak komunikacji z jednostką sterującą, niewłaściwy typ silnika. Więc właśnie.
Ale przynajmniej wykrywa. To już co?
Więc właśnie, to, to już coś, to już, że wykrywa.
To już jest postęp, no.
Wtedy nam właśnie dlatego nie działało, więc teraz działa.
No.
Ale wiesz co, mi się wydaje, że nawet po D X P by ruszyło pewnie, gdyby dać podłączyć.
Okej.
To czekaj, najpierw spróbujmy wyjść. Weź może escape'em. O, i co tu jeszcze mamy? Dane diagnozowanego samochodu, no to D. Stacja obsługi D U F S O, protokół, protokół diagnostyki samochodu Polonez, numer S T. O, nawet można numer wpisać.
Wow!
I co to wydrukuje pewnie, daty wpisujesz, a i pewnie możesz druknąć sobie coś takiego.
Może.
No tak, bo to dla, było dla serwisów. To escape i co mamy jeszcze?
No.
Przeglądanie zapisów. No zobaczmy, czy coś tu w ogóle jest. Pewnie można zapisać, tak? Ten... Y... A to będziemy potem to ogarniać.
Aha.
To jeszcze, jeszcze raz escape, tam jeszcze coś było. Jakaś opcja chyba. I koniec jest tylko. No dobra, ważne, że już działa. To już tylko kupować kabel i będziemy śmigać, no.
Czyli koniec. No. A jak chcesz taki pełnoprawny, pełny ekran, to ta ikonka jest od pełnego ekranu, zdaje się.
Aha. Czyli widzisz, nawet nie trzeba z DOSa tego odpalać, tylko z Windowsa możemy normalnie.
No. Bo to wygląda na to, że DOS jest już no, wystarczająco sprawny.
Tak, no.
A wtedy nie chciało najwyraźniej.
No, no.
Albo w ogóle tamten komputer jest zbyt dziwny, no. Tak też nie.
No to kupować kabel i śmigamy. Już wszystko działa.
No.
Tutaj jest dzielnica, na której kiedyś mieszkałem. Podobno gdzieś tutaj stoi Polonez. Tutaj widzę już dwa ciekawe graty stoją.
Fajna Mazda z brązowym wnętrzem. Nie mogę znaleźć tego Poloneza. Widocznie już ktoś go sprzątnął stąd, ale stoi ciekawe Audi sto. Kiedyś mój ojciec miał podobne, tylko chyba starszy rocznik. No a ten Polonez tak jak stał, to nadal stoi, którego kiedyś już pokazywałem. No piękniutki jest w ogóle. Cały zgnity. No sobie możecie zobaczyć. Piękne ma drzwi, w środku ma śmietnik zrobiony. No to to jeszcze nic, maskę sobie możecie zobaczyć. Pięknie sprayem pomalowana. Błotnik, błotnik to aż się błyszczy, to jakimś metalicznym sprayem chyba był pomalowany, no. Szkoda, że tak marnuje się, zwłaszcza że to jest, jak zaraz zobaczycie, śmietnik ma z tyłu, ale jak zobaczycie, jest to wersja jeden cztery G L I Multipoint Injection. Jest dosyć rzadka wersja dzisiaj zwłaszcza. Tutaj kolejny wrastający w ziemię Polonez, który stoi już wiele lat. O wiele gorzej wygląda gołym okiem. Ktoś się chyba nawet włamywał, bo maska chyba otwarta. Rozwalona i porzucona Honda chyba Prelude. Też stoi już długo. Z pobitą szybą. W agonalnym stanie. Ktoś nawet tutaj numer napisał, że kupię, ale ktoś inny zmazał. Pewnie nie sprzedam, będę robił. No ale jak to ma tak wyglądać i to stoi tyle lat, no to chyba już się ten właściciel już nie doczeka tej roboty. Na flaku stoi tyle lat. Z innych ciekawostek to na tym osiedlu stoi żuk rozszabrowany, ktoś go w ogóle otworzył chyba. Stoi nie wiadomo ile czasu. Pootwierane drzwi, pootwierana maska, dostęp do silnika. Stoi, no stoi z dwadzieścia lat już tutaj, więc widać rozsabrowany, wszystkie drzwi pootwierane. Ja się jakimś żukiem podniecam, a tutaj na terenie hotelu stoi Ferrari. No patrzcie, wystarczy przejść się trochę na spacer po osiedlach i można kolejnego Poloneza spotkać. Tylko tym razem wersja A tu z bardzo ciekawymi felgami. Też oczywiście F S O, podobne jak w moim, ale, ale jednak nieco inne.
Jak zwykle rdza bierze drzwi w polonezach. A tu plus. Kolor taki niebieski. Trochę inny niż w moim. O, też błotnik był robiony. Ktoś robił, no spoko. Idealna nazwa ulicy dla Poloneza. Idealna nazwa ulicy dla Poloneza.